O adaptacji dawnego kurnika w podwieluńskim Gaszynie na mieszkania socjalne mówiono pod koniec minionego roku na sesjach Rady Miejskiej dwukrotnie, między innymi przy podjęciu uchwały w sprawie przyjęcia wieloletniego programu gospodarowania zasobem mieszkaniowym gminy Wieluń na lata dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące siedemnastego. Burmistrz Antczak nie chce zwlekać z budową takich lokali, stąd ostateczna już decyzja w tej sprawie, która co oczywiste nie wszystkim się podoba.
dwudziestej szóstej sesji Rady Miejskiej w Wieluniu. Zamykam ten punkt porządku obrad. Przechodzimy.
Czy pan policzył koszty, koszty, które będą towarzyszyć budowie tego obiektu przy ulicy Granicznej? Jakie koszty i o ile koszty byłyby mniejsze, gdyby ten sam obiekt był wybudowany przy ulicy P O W? Bo sądzę, że pan tych kosztów w ogóle nie policzył, że koszty na ulicy Granicznej to, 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 to jest naprawdę za, te, za to, co tam nas to będzie kosztować, to byśmy zrobili spokojnie ulicę P O W, chodniczek taki, że po prostu błysk.
Na ostatniej sesji Rady Miejskiej wypowiedział się w tej sprawie wiceburmistrz Janusz Pamuła, który podobnie jak jego szef jest za realizacją tej właśnie inwestycji.
Zwróciłem się do pana burmistrza Wielunia, pana Janusza Antczaka. Głosowało za przyjęciem protokołu z dwudziestej piątej sesji.
Lokalizacja, jak i adaptacja tego budynku jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Mówiliśmy tutaj o faktach, nie o jakichś wyimaginowanych historiach. Mówiliśmy o tym, że adaptacja tego budynku w sposób kosztorysowo została oceniona i ona jest skalkulowana na wartość miliona złotych. Mówiliśmy także o tym, że gmina nie poniesie żadnych kosztów związanych z przyłączem energetycznym, ponieważ zgodnie z prawem energetycznym to zakład dystrybucyjny ponosi koszty przyłączenia sieci. Mówiliśmy także o tym, że wcale nie potrzeba budować osiemset metrów wodociągu, bo ten wodociąg jest dużo, dużo bliżej. Ten wodociąg jest w odległości trzystu metrów od tej nieruchomości.
W tym roku w budżecie miasta zostały zapisane środki właśnie na budowę sieci wodociągowej.
Czy ktoś
Wiceburmistrz Pamuła przekonywał, że nie będzie z tym większych problemów, gdyż woda zostanie pociągnięta od pobliskiego sąsiada nieruchomości.
Czy my chcemy, czy nie chcemy, ta inwestycja w zakresie wodociągowym przybliży się do naszej nieruchomości o kolejne sto sześćdziesiąt metrów. Także jeżeli chodzi o kwestię kosztów wodociągowych, pozostaje tylko odcinek stu sześćdziesięciu metrów. Wybór, który tu został wskazany, a dotyczący materii realizacji inwestycji przy ulicy P O W, ja też tak powiem, jest fatalny. Jest fatalny dlatego, że w wymiarze społecznym musimy czekać rok na to, żeby zrealizować kolejną inwestycję. Musimy czekać rok, żeby zaspokoić potrzeby mieszkaniowe Osób, którym przyznano lokale socjalne, którzy powinni zostać eksmitowani z zajmowanych do tej, do tej pory lokali.
Władzom miasta w tej sprawie wtóruje także radny Marian Kaczmarek.
Uwagi do sporządzonych, sporządzonego sporządzonej sesji Rady Miejskiej w Wieluniu.
Przewodniczący Komisji Mieszkaniowej Rady uważa, że gmina nie może już czekać z budową kolejnych mieszkań socjalnych.
Przechodzimy do głosowania.
Gminy jest nie stać dalej czekać z lokalami socjalnymi. Powstało nowe pojęcie, które zostało wprowadzone, czyli pomieszczenia tymczasowe. Drodzy Państwo, to co się dzieje z wyrokami sądowymi, jakie lawinowo się po prostu dostają ludzie, którzy zostali przez właścicieli lokali nie tylko spółdzielni miasta, ale z budownictwa prywatnego, to wszystko zgodnie z ustawą obciąża pana burmistrza, więc wykonanie wyroku powierza się burmistrzowi. Mało, za niewykonanie tego wyroku pan burmistrz musi płacić odszkodowanie od momentu uprawomocnienia się wyroku do momentu uzyskania lokalu socjalnego przez wskazaną osobę. Burmistrz musi zapłacić odszkodowanie właścicielowi budynku, a więc spółdzielni mieszkaniowej i każdemu indywidualnemu. Powiem otwarcie, uczciwie, nam nie płaci. Nam nie płaci jako spółce, którą sam stworzył do zarządzania tymi zasobami.
A teraz o innym zagadnieniu, wręcz strategicznym dla miasta, czyli obwodnicy Wielunia. Pozwolenie na jej budowę wygasa już za kilka miesięcy.
Mówić, czy one są, czy nie, ale
Co na to władze?
Tego porządku obrad to jest przyjęcie protokołów z dwudziestej piątej i dwudziestej.
Pytania w tej sprawie padły także na ostatniej sesji Rady Miejskiej.
W miesiącu styczniu pan minister Nowak zdjął dwadzieścia siedem obwodnic z perspektywy budowy, w tym obwodnicę Wielunia. Jakie działania podejmuje gmina Wieluń w tym zakresie, żeby przywrócić no, możliwość budowy obwodnicy? Przypominam, że za chwilę kończą nam się pozwolenia na budowę, w zasadzie kończy się pozwolenie na budowę obwodnicy Wielunia i będziemy mieć poważny problem w ogóle z wdrażaniem tego tematu do dyskusji i negocjacji.
trzydziestego stycznia odbyłem z panią minister Wolińską spotkanie, w którym jednoznacznie określiła, że do połowy marca, być może nawet e, troszkę wcześniej, ale trudno to w tej chwili określić, zostanie zaakceptowana ostateczna lista dofinansowań e, obwodnic globalnie w Polsce. Między innymi dotyczyło to mm, obwodnic, na które wygasają tak zwane pozwolenia budowlane, wszystkie decyzje i nie było podczas tego spotkania mowy, że obwodnica wieluńska będzie zagrożona. W związku z tym, że również kwotę, a to poświadczyła bezpośrednio pani dyrektor Sytyk, z którą też odbyłem w ostatnich dniach spotkanie w Łodzi, to jest nasza dyrektor Generalnej Dyrekcji Dróg, że kwota na tak zwane Uruchomienie procedur z zapisami dzienników budowy i tak dalej są.
Wnioskowałem do pana, aby na początku tego roku, dwa tysiące trzynastego, gdzieś w styczniu, w lutym, e, zrobić sesję poświęconą budowie obwodnicy. Pan wtedy, co jest zawarte w protokole, się zobowiązał, że taką sesję pan przygotuje, że na tą sesję zaprosi pan odpowiednie osoby decydujące o pewnych sprawach w Polsce, czyli o ludziach z Generalnej Dyrekcji, o ludziach z Ministerstwa Transportu, o posłach z naszego tutaj obszaru.
Kiedy już będą zakończone prace i zostanie ostatecznie przez ministra przyjęty komplet dokumentów, mam nadzieję, że będzie stosowna chwila, żeby dotrzymać słowa i taką sesję odbyć z udziałem stosownych przedstawicieli. Także tutaj nie ma najmniejszego jakby problemu.